E, teraz tak jak trochę na siebie patrzę, to wydaje mi się, że jestem bardziej podobna do Ashe z Overwatcha niż do jakiegoś randomowego <laughs> gangstera. Hej, cześć wszystkim, z tej strony Angela z kanału Niedobre Pierogi i mam dzisiaj dla Was recenzję gry Mafia, edycja definitywna, bo jest jeszcze ostateczna, żeby nie pomylić. No i jest to remake gry z dwa tysiące drugiego roku i tutaj muszę powiedzieć, pff, o mój Boże, kiedy ten rok dwa tysiące drugi był, strasznie ten czas leci. A tak naprawdę to e, chciałam powiedzieć, że nie wiążę z tą grą żadnego sentymentu, ponieważ wstyd mi się przyznać, ale nie grałam w oryginał. A jeszcze bardziej wstyd mi się przyznać, że grałam tylko w trzecią część Mafii. Tak, tą najgorszą. E, no i w zasadzie przez pryzmat tej trzeciej części to odpychałam od siebie remake jedynki, ponieważ e, myślałam, że jeżeli jest robiony na tym samym silniku co trójka, no to mechanicznie nic tam ciekawego nie będzie. E, no i też idąc tym e, tropem, to myślałam, że historia będzie na podobnym poziomie. I tutaj bardzo się myliłam, ponieważ no, historia jest genialna. E, tak spoilerując już troszkę. Natomiast e, moja recenzja nie będzie się opierała na porównywaniu, wielkim porównywaniu remake'u z oryginałem, ponieważ no, nie będę się wymądrzać, nie grałam, zobaczyłam tylko kilka gameplay em, dla porównania. E, bardziej będę się zastanawiać, czy, czy e, ta gra ma dzisiaj rację bytu, czy nadal wciąga i czy nadal jest aktualna dla nowych, świeżych graczy. Historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i na początku wcielamy się w zubożałą, jeszcze zubożałą wersję głównego bohatera, czyli Tomiego Angelo. I tutaj swoją drogą super nazwisko, prawie tak samo się pisze jak moje imię, więc już go lubię. E, no ale do brzegu. E, jest on na początku e, tak, taksówkarzem, który no, nie ma łatwo. A tu zaznaczę, że nie było jeszcze Uberów. <clears throat> Natomiast tutaj większym problemem jednak <laughs> jest czasy, w których trwa prohibicja w Stanach Zjednoczonych, więc no, nie jest, nie jest najłatwiej. No i oczywiście po jakimś czasie los tak chciał, że przypadkowo udało mu się pomóc w uratowaniu w zasadzie życia dwóm napotkanym mafiozom należących do rodziny Salierich.
którzy byli zachwyceni jego świetnymi umiejętnościami prowadzenia pojazdów, więc jak można się domyśleć, po jakimś czasie dostał oficjalne, osobiste zaproszenie do familii. Któż by nie skorzystał z takiej okazji, prawda? Jak to w mafiach bywa, jedna rodzina walczy z drugą. W tym przypadku jest to rodzina e, Morellich. Coś mi nie pasuje. Morelowie, Morelli. Morellich, tak? Rodzina. Chyba dobrze to wypowiadam. Walczą o władzę nad coraz większym terytorium miasta, w którym się znajdują, czyli miasta Lost Heaven, które swoją drogą wzorowane jest na, między innymi na Los Angeles. No i też jak to w takich mafiach bywa, na początku jest cudownie, jest dobrobyt, pieniądze, kobiety, szacunek, władza, ale <laughs> jednak po jakimś czasie no już nie za bardzo to odpowiada, tylko że wtedy już w zasadzie nie da się zrezygnować z rodzinki. Rodziny się nie wybiera. I fabuła jest najmocniejszą stroną tej gry, więc pozwólcie, że zostawię ją sobie na sam koniec, na deser. Natomiast wspomnę tylko jeszcze o postaciach, które są świetnie napisane i pomimo tego, że są sztampowe, to są bardzo charakterystyczne. I o ile główny bohater Tommy, no to to jest taki typowy główny bohater, jest sympatyczny, po prostu nie da się go nie lubić. Tak na przykład jego przyjaciel Paul jest bardzo irytujący, nawet jego głos mnie irytował, ale po jakimś czasie nabiera o wiele większej głębi i jest jedną, moim zdaniem, jedną z lepszych postaci. Na uwagę zasługuje też sama głowa rodziny Salieri, czyli Don Salieri, który jest pełny charyzmy i rzeczywiście czujemy do niego respekt. I to tak, że z jednej strony się go obawiamy, a z drugiej strony nie chcemy też go rozczarować, więc chcemy zachowywać się według jego myśli. No naprawdę e, fajnie twórcy e, przemyśleli tą postać i rzeczywiście wywiera na nas taką psychologiczną presję. E, mamy jeszcze ukochaną Tomiego, czyli Sarę, w której czuję zmarnowany potencjał. Można było zdecydowanie wykrzesać z niej coś ciekawszego, a tak po prostu jest mocno trzecioplanową e, postacią. W sumie jak kobiety w tamtych czasach, więc to by się zgadzało pod względem historycznym. E, przechodząc do rozgrywki, to pierwsze, co mnie zdziwiło, to to, że gra podzielona jest na dwa tryby. Jeden fabularny, w którym to, jak możecie się domyśleć, brniemy po sznureczku przez całą historię i nie możemy za bardzo wyjść, pobiegać po mieście, czy też robić rozwałki. Natomiast drugi tryb, czyli w zasadzie odwrotność, yy, możemy robić co chcemy po mieście, ale nie możemy za to, nie ma w niej zawartej historii. I dla mnie jest to bardzo nietypowe. Ja nigdy nie spotkałam się z takim czymś wcześniej w grach. Bardziej oczekiwałam normalnej rozgrywki w stylu G T A, czyli po prostu mamy otwarty świat i robimy co chcemy. Raz kontynuujemy fabułę, a raz rozwalamy policjantów. No więc to dla mnie było takie troszkę zaskoczeniem. I powiem Wam, że, że nie grałam w dużo w ten tryb swobodny, ponieważ oprócz strzelania do niezbyt rozgarniętej policji, to nie ma tam w zasadzie nic ciekawszego do roboty, jedynie jeżeli chcemy poszukać znajdziek albo skolekcjonować jakieś samochody, to wtedy to tak. Sama kampania nie jest zbyt długa, jej przejście zajęło mi około dziewięć godzin, co jest w zasadzie na tamte czasy, na ten rok dwa tysiące zamierzchły drugi, jest dosyć dobrym wynikiem. Natomiast co mnie również zdziwiło i zachwyciło, to że każdy rozdział jest w zasadzie inny. E, cały czas się coś dzieje ciekawego i innego. E, raz prowadzimy epicką strzelaninę w hotelu, drugi raz ścigamy się na torze wyścigowym, e, następnym razem mm, musimy poobijać fagasów, którzy zaczepiają Sarę. E, o, jednym razem musimy zabić świadka na pogrzebie jego przyjaciela w kościele. No, naprawdę cały czas się coś dzieje i pomimo tego, że e, są wykorzystywane cały czas te same mechaniki, tak? Potrafią, potrafią twórcy, e, potrafili, potrafią e, zaciekawić i wciągnęłam się na tyle, że skończyłam ją w dwa dni. Jak usiadłam, tak na dwóch posiedzeniach zakończyłam. E, no ale niestety czuć archaiczność rozgrywki. W szczególności objawia się to taką ociężałością i sztywnością postaci, zarówno przy zwykłym chodzeniu, jak i przy bieganiu, chowaniu się za osłonami, czy też wyjmowaniu broni. I tutaj możecie się śmiać, pozwalam, że bez wspomagania celowania grało mi się strasznie, ponieważ przeciwnicy nie dość, że trzeba wpakować w nich kilka dobrych kul, to nie są zbyt rozgarnięci i biegają w tą, we w tą jak po prostu kury bez głów. A ociężałość tego celownika sprawiała, że bardzo ciężko było mi wycelować odpowiednio w nich.
Więc no niestety musiałam się posiłkować tym, tą opcją wspomagania celowania i wtedy cała moja frustracja spłynęła. W grze znajdziemy również elementy skradania się, ale są one bardziej tylko, żeby były, ponieważ pomimo największych starań i chodzenia na paluszkach i tak mnie szybko wykrywali, więc później stwierdziłam, że to nie ma sensu i zaczynałam <laughs> od zwykłej, zwykłej strzelaniny, bo i tak prędzej czy później na tym by się skończyło. Co do modelu jazdy, to dla mnie też był troszkę za, za sztywny, w szczególności jazda motocyklem, to jest jakiś, jakiś dziwny twór. No już nie mówię o całkowitym braku fizyki, gdzie auto potrafi kilka obrotek zrobić, wylądować i jechać dalej i na, nikt nawet nic nie wspomni, że się działo, no to jest normalne, po prostu kiedyś mieli takie wys, wys, wytrzymalsze, wytrzymalsze auta. Nie to co teraz, tyle elektroniki i rozwala się przy każdym najmniejszym zderzeniu. W prowadzeniu pojazdów podobało mi się za to, że możemy ustawić sobie ograniczenie prędkości, co było dla mnie przydatne, ponieważ często nie mogłam wyczuć tego przyspieszenia auta i nie zdążałam zahamować w odpowiedniej chwili. Uderzałam wtedy albo w auto, albo w przechodnia i goniła mnie policja i trzeba było uciekać i tak dalej, co się staje po jakimś czasie męczące. No i też podobało mi się świetne rozwiązanie, że na skrzyżowaniach pojawiają się znaki drogowe prowadzące nas do wyznaczonego celu. No, co mogę powiedzieć? Świetnie, nie patrzeć cały czas na minimapę. Wystarczy na te znaki. Graficznie jest dosyć nierówno. Modele postaci i samochodów są wykonane ładnie, no ale tutaj nie oszukujmy się, no dzisiaj szału niestety nie robią. No chyba że porównamy je do tych z dwa tysiące drugiego, no to wtedy tutaj trzeba przyznać, że świetna robota. Samo miasto zostało dosyć ładnie odwzorowane, w szczególności um, wrażenie robią wnętrza miejscówek, w których widać dbałość o szczegóły. Natomiast z zewnątrz jest już troszkę gorzej, czasem są naprawdę piękne te miejsca, a czasem już okropne. A jak spojrzycie tylko na panoramę, to co się tam dzieje, no to klękajcie narody po prostu. Jednakże trzeba przyznać, że miasto pięknie prezentuje się podczas deszczu albo w nocy, gdzie troszkę mniej widać. Grę ukończyłam na normalnym poziomie trudności i stwierdzam, że było całkiem ok. Ale co ciekawsze, oprócz tego możemy sobie ustawić, żeby policja oprócz reagowania na typowe przestępstwa mogła również reagować na nasze wykroczenia drogowe, co jest całkiem fajne.
I możemy też ustawić tryb pojazdu na trudniejszy, gdzie przy szybszych prędkościach jest ciężej hamować, kierować i w ogóle łatwiej wpada w poślizg. I ja sobie uświadomiłam na końcu, że ja miałam włączony ten tryb, dlatego mi tak <laughs> ciężko było. Oprócz poziomu niskiego, średniego i wysokiego mamy jeszcze poziom klasyczny, który upodabnia rozgrywkę do, do oryginału z dwa tysiące drugiego roku i po prostu jest trudny. I tutaj właśnie widać, jak kiedyś twórcy podchodzili do tego poziomu. No nie, te gry nie były zbyt łatwe. No i co w nim jest? W zasadzie są tam standardowe rzeczy, tak, że przeciwnicy zadają większe obrażenia, apteczki mniej leczą, nie są wrogowie pokazani na minimapie, mapie, nie ma tych udogodnień, tak, nie ma tych kierunkowskazów i tak dalej. Ale co ciekawsze, kiedy przeładujemy magazynek, no to nie odzyskujemy naboi, tak? Ile było w magazynku, tyle wyrzuciliśmy po prostu i już nie mamy tego zapasu. Więc to jest takie, można powiedzieć, ciekawe. Eee, szczerze mówiąc, ja odpaliłam ten tryb tylko na chwilkę, żeby sprawdzić i w zasadzie szybko go wyłączyłam, bo jak wiecie, ja lubię grać w gry, żeby się zrelaksować, odpocząć, a nie denerwować i frustrować. Um, tym bardziej, tym bardziej, że coś miałam powiedzieć jeszcze do tego. E, aha, że loadingi są o wiele, o wiele za długie. Rzeczywiście trzeba troszkę poczekać, zanim, zanim wczyta się gra i to jeszcze czasem w odległych checkpointach, więc podziękowałam. Z technicznych rzeczy, no to mamy tutaj stabilnych trzydzieści klatek, zdarzają się bugi, ale w zasadzie nie napotkałam żadnego takiego, który uniemożliwiłby mi rozgrywkę i żebym musiała resetować konsolę. Um, oczywiście tutaj fizyka e, nie zadowala, e, czasem pojawiają się dziwne rzeczy, tak samo jak w przypadku obrotek samocho- z samochodem. No i na koniec, tak jak mówiłam, omówienie fabuły, która jest moim zdaniem rewelacyjna i zdecydowanie przetrwała próbę czasu. Na początku mogłoby się wydawać, że jest ona dosyć sztampowa, tak? Mamy tutaj jakiegoś chłopaka z ulicy, który ciężko pracuje na chleb, nagle dostaje szansę bycia w rodzinie, dostaje władzę, pieniądze, dobrostan i po jakimś czasie stwierdza, że jednak nie jest tak pięknie i chciałby odejść, ale no, no nie, już, już, już tak łatwo nie jest wyjść jak wejść do rodziny bez przypłacania życiem tak naprawdę. I przez całą grę doświadczamy tego mafijnego życia, albo tak jak producent napisał, wspinamy się na szczyt hierarchii rodziny Salierich. I oprócz załatwiania tych wszystkich mafijnych spraw, to widzimy rozterki Tomiego między jego lojalnością do rodziny, a jego własnym sumieniem. Z każdą kolejną akcją zacieśniamy więzi z naszymi przyjaciółmi, z naszymi kompanami na tyle mocno, że aż w końcu się gubimy, czy kto jest naszym naprawdę przyjacielem, a kto naszym wrogiem i czy ten ktoś nie, nie zaryzykuje reputacji poświęcając nas, czy nie dostaniemy po prostu niedługo kulki w plecy. I tak sobie grasz i grasz, wątek za wątkiem, rozdział za rozdziałem, żeby na końcu po prostu zmiotło cię z nóg. I właśnie tutaj oczywiście nie będę spoilerować, ale zakończenie jest takie właśnie słodko-gorzkie, jak to właśnie bywa w życiu mafii. Jest, było po prostu, czułam, po obejrzeniu ostatniej sceny czułam się spełniona. Jako gracz, nie jako kobieta. Po prostu skończyło się idealnie, tak jak być powinno i nie czułam takiego niedosytu. Naprawdę, co się coraz, powiem wam, coraz rzadziej zdarza w grach, czy filmach, czy książkach. Coraz ciężej wybudzić te emocje spełnienia. Więc tutaj naprawdę wielkie ukłony dla scenarzystów i to już kilkanaście lat temu. No i podsumowując, czy polecam remake Mafii, czy nie. I tutaj zależy, na czym wam zależy. Jeżeli zależy wam na historii, a mechanikę już troszkę toporną, chociaż też tak nie do końca ona jest mega zła, że nie da się grać, to yy, na pewno się nie zawiedziecie, bo no, jak powiedziałam przed chwilą, historia jest cudowna. Natomiast jeżeli chcecie pograć, pochodzić po mieście, jak w G T A, porozwalać, jakieś różne poboczne misje wykonywać, no to tutaj myślę, że akurat się zawiedziecie i nie ma co sięgać do tego. Ale naprawdę no, warto tą, e, warto tą historię poznać, bo przetrwała ona e, do dzisiaj.
E, więc grę polecam. Dajcie znać, czy, czy wygraliście w oryginał i czym się tak naprawdę różni, czy różni się jakimiś może wątkami w fabule, tak? Czy, no bo grafikę widać gołym okiem, ale tak wewnątrz, wewnątrz, czy jakoś mocno się różni. Więc dzięki Wam za uwagę i ja idę nadrabiać drugą część, a Was serdecznie żegnam. Pa! Watson, przestań miauczeć, bo skończysz z betonem na łapach na dnie rzeki.